Kapela ze wsi Warszawa, no tak myślę. Hát egy banda a Warszawa nevű faluból. Egy banda vagy egy zenekar Warszawa nevű faluból.
Ten koncert był totalnie inny od wszystkich. Właściwie nie było takiego koncertu i myślę, że chyba ciężko byłoby go powtórzyć. No, pojawili się nasi przyjaciele, muzycy, którzy wcześniej grali w zespole i tak nawet odważyłem się powiedzieć, że rodzina Kapeli ze wsi Warszawa przybyła tłumnie z różnych zakątków Polski i świata.
Cieszyn, 7 lipca 2012 roku. W ramach festiwalu Kręgi Sztuki w Teatrze imienia Adama Mickiewicza odbywa się niezwykły koncert. Kapela ze wsi Warszawa obchodzi właśnie tutaj jubileusz swojego 15-lecia.
To zasługa Wojtka Majewskiego, który nas zaprosił na festiwal Kręgi Sztuki. Jesteśmy w niebo wzięci, że akurat tutaj to święto się odbyło, dlatego że w Cieszynie byliśmy owszem kilka razy, ale mogliśmy tym razem naprawdę zapoznać się dość konkretnie z urokami tego miejsca i zapoznać się też z atmosferą fajną, która tutaj panuje.
Dzieci do domu i nie służcie nikomu.
Tak, daje energię. Bardzo miłe miasto, bardzo ludzie dobrze jakby odbierają. Naprawdę bardzo, bardzo miło tutaj jest. <laughs> Jesteśmy trochę zmęczeni już. Dzisiaj to był taki szczególny dzień, bo mieliśmy bardzo dużo gości i po prostu musieliśmy to wszystko ogarnąć w ciągu jednego dnia tak naprawdę. I to dlatego cały dzień dzisiaj po prostu pracowaliśmy ciężko. No i zatrzymaliśmy sobie właśnie tą resztkę sił już na koniec.
Tam na końcówkach palców, które trzymają struny, czy czuć ten koncert?
Nie, tam nie. <laughs> Tam jest wszystko w porządku.
Właściwie pierwotny rytm, szamanizm to jedno i to samo. Bardzo się cieszymy, że tutaj nasza przyjaciółka Halina Wilk się znalazła na tym naszym święcie, bo no zawsze nas ten element transowy interesował.
No to była nasza pierwsza próba, dopiero teraz poznaliśmy się, poznaliśmy <laughs> swoje korzenie, swoje możliwości, no ale było przesympatycznie.
Te korzenie się splatają ze sobą?
Ja myślę, że tak. Myślę, że tak. To, co jest takie prawdziwe naprawdę i takie prawdziwe korzenne, to gdzieś ma tą jedność w sobie i to się bardzo czuje.
Będzie wojna, będzie, jak już na nią pójdzie.
Kiedyś mieliśmy takie koszulki Trans Minimal Roots, to było takie nasze hasło. I właściwie można powiedzieć, że od początku jesteśmy wierni tej tendencji Trans Minimal Roots. Myślę, że to właściwie mówi wszystko o naszej działalności.
Pokazaliśmy, że muzyka nie zna granic, że spotykają się na jednej scenie hip-hopowcy, folkowcy, rockowcy, punkowcy, regowcy, klasycy, jazzmeni, że świetnie się bawią, odwołując się do szeroko pojętej filozofii i kosmologii korzennej, interpretując ją w współczesnym duchu.
W koncercie wzięli udział goście specjalni, m.in. poeta Jacek Podsiadło, reggae muffin Pablo Pawo oraz zespół pieśni i tańca Ziemi Cieszyńskiej imienia Janiny Marcinkowej.
Bardzo się cieszymy, bo tak naprawdę mieliśmy mało czasu na wspólne próby, a wydaje nam się, że ten nasz występ w czasie koncertu był bardzo udany. Bardzo dziękujemy zespołowi, że zgodził się tutaj reprezentować gospodarzy. To było takie fajne zetknięcie muzyki tutejszej z muzyką środkowej Polski, bo faktycznie generalnie oscylujemy wokół Mazowsza, Radomszczyzny i powiedzmy sobie środkowej Polski. Nie zapędzamy się na Śląsk. Dlatego była to taka lekka konfrontacja muzyki jakby Mazowsza i Śląska. Chór się spisał znakomicie i naprawdę jesteśmy bardzo wzruszeni.
Ogromnie się cieszę, dlatego że to był pomysł Wojtka Majewskiego i Festiwalu Kręgi Sztuki, żeby zrobić nam taką galę. Bo sami nie mielibyśmy chyba odwagi tego zaproponować, a wydaje mi się, że wyszło bardzo fajnie i wszyscy są zadowoleni. O to chodziło, żeby wszyscy się po pierwsze spotkali często po latach niewidzenia, powspominali dobre czasy i się fajnie poczuli między sobą. I to chyba nastąpiło.
Z wielką przyjemnością będziemy tutaj wracać. A ja osobiście, mimo że miałem jutro wracać do Warszawy, to zrobię wszystko, żeby tutaj jeszcze zostać przynajmniej ze 2 dni, żeby się nacieszyć tą atmosferą miasta, wspaniałego miasta.
Że nie mogę o tobie zapomnieć. Zapomniałam matkę i ojca, a ciebie nie mogę do końca. Zapomniałam matkę i ojca, a ciebie nie mogę do końca. Musiałaś ty dziewczę zrozumieć, że nie mogę o tobie zapomnieć. Musiałaś ty dziewczę zrozumieć, że nie mogę o tobie zapomnieć. Zapomniałam siostrę i brata, a ciebie nie mogę do końca. Zapomniałam siostrę i brata, a ciebie nie mogę do końca.